Witam Cię na kolejnym tutaj filmie. Dzisiaj opowiem Ci o trzech błędach początkujących uwodzicieli, dlatego miej się na baczności, bo Ty też możesz te błędy popełniać i potem się okaże, że dziewczyna nie jest zainteresowana. Wysłuchaj ten materiał do samego końca, bo na końcu przygotowałem coś dla Ciebie i oczywiście łapkę do góry zostaw, jak podoba się temat tego filmu. Pierwszy błąd początkujących, którzy próbują poznać dziewczynę, to jest to, że oni po prostu za bardzo chcą, tak? I często to widzę na konsultacjach. Krzysiek, napisałem do dziewczyny, ona mówi, że nie ma czasu, to piszę do niej na drugi dzień. No i cały czas jest ta presja, nawet jak nie ma tej presji i już się potrafisz opanować od wypisywania do niej codziennie, to jak się z nią umawiasz, to widać tą presję na spotkaniu, bo ty za bardzo się wypytujesz, czy ty mnie lubisz, albo padają takie stwierdzenia, że ona wyczuwa, że ty za bardzo chcesz. Na przykład to może być sytuacja, kiedy mówisz dziewczynie, a czy ty masz chłopaka? I widzisz, i to już komunikuje dziewczynie desperat, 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 skoro nie poderwał innej dziewczyny, to i mnie nie poderwie. Tak to wygląda. Zamiast tego ty nie powinieneś poruszać takich tematów i właściwie być dumny jak paw, jako facet, uśmiechać się do dziewczyny, być przekonany o swojej wartości, a kiedy ona reaguje dobrze, oczywiście przytulić, pocałować, poprowadzić tą znajomość dalej. Więc nigdy nie pokazuj kobiecie, że ją bardziej chcesz, niż ona chce ciebie, bo praktycznie zawsze prowadzi do problemów i dziewczyna wyczuwa, że ty jesteś tak sfokusowany na tym, żeby z nią być, żeby tutaj ją próbować udobruchać pod każdym względem, że liczy się tylko i wyłącznie jej dobro. To jest właśnie tutaj cały problem i jak to opanujesz, to już jesteś tak naprawdę do przodu, bo jeśli ty cały czas się kierujesz tylko tym, co by ona chciała, niestety, ale nie będziesz miał efektów i ciągle będziesz się zastanawiał, czy zadzwonić dzisiaj do niej, nie, dzisiaj jest Wigilia, nie zadzwonię, no bo ona pewnie jest zajęta, nie zadzwonię wieczorem, bo to też nieodpowiednia pora i w końcu znajdziesz taką odpowiednią porę, gdzie zadzwonisz, a ona będzie w pracy i w ogóle nie odbierze, więc do tego to właśnie prowadzi. Przestań sugerować się oczekiwaniami dziewczyny, podejmij akcję, zrób coś i rezultat Cię zaskoczy. Pamiętaj, żeby zawsze dziewczynie pokazywać, że Ty masz swój świat, własne życie, że ona nie jest dla Ciebie wszystkim, przynajmniej na początku, kiedy ona jeszcze nie czuje tego, co Ty, bo takie pokazywanie właśnie, że trafiłeś na miłość swojego życia, rozmowa z nią, czy Ty byś chciał mieć dzieci od razu, mówienie o tym, że chciałbyś związku, że szukasz poważnej relacji, to nie jest nic dobrego. Co z tego, że ona się zgodzi, jak tego nie czuje nawet z Tobą na związek, jak potem i tak to się skończy źle, ponieważ ona nie będzie miała tych uczuć, emocji, więc sama zakończy taki związek, więc to naprawdę nie ma sensu i warto zacząć od budowania odpowiednich emocji, uczuć w kobiecie, a potem się znajdą takie sytuacje, że faktycznie powiesz jej, że coś do niej czujesz, jeśli ona będzie też inwestowała. Wtedy to jest właśnie najlepsza opcja.
Drugi błąd, jaki robią faceci, to jest zbyt długie czekanie na pocałunek, na dotyk i często to widzę. Nie, Krzysiek, pierwsze spotkanie to tak nie można dziewczyny pocałować, trzeba poczekać trochę dłużej, tak? No i czekasz trzecie, czwarte, piąte, szóste, o ile będzie szóste i nagle dziewczyna przestaje być zainteresowana. Wiesz dlaczego? Bo jesteś dupa, tak? Bo jej nie pocałowałeś, bo jej nie dotknąłeś, a ona ci dawała czas, poświęcała się, przyjechała na spotkanie, szykowała się w mieszkaniu przez 3 godziny, kąpała, malowała, a ty nawet tego nie potrafiłeś wykorzystać. Więc jeśli masz takie sytuacje, gdzie dziewczyna ci się podoba i też widzisz pewne sygnały, ona umówiła się z tobą 1 na 1, tak? Przychodzi niesamowicie przygotowana, pomalowana, usta jeszcze na czerwony kolor, to już jest w ogóle afrodyzjak, no to trzeba taką dziewczynę uszczęśliwić, tak? Pocałować, wcześniej zbudować dotyk, inaczej to nie pójdzie do przodu i nie licz na to, że ona cię sama pocałuje. Często mi się wydaje, że wy też próbujecie tak rozmawiać z dziewczyną, żeby ona wam pomogła w tym pocałunku, w dotyku. Niestety, ale kobieta ci nie pomoże. Wręcz wtedy, kiedy sam to będziesz robił, dokładnie wtedy to będzie dla niej najbardziej atrakcyjne, a nie w sytuacji, kiedy się zapytasz, chcesz być pocałowana? Wybacz, ale dla kobiet to jest idiotyczne i z takim podejściem kobiety po prostu będą od ciebie uciekać, bo to ty powinieneś decydować, kiedy ma być pocałunek, budowa dotyku, a im szybciej, tym lepiej. Kobieta nie jest w stanie wtedy manipulować, kombinować, tylko po prostu poddaje się tym emocjom. Także pamiętaj o tym, bo to jest bardzo częsty błąd, który kosztuje was dziewczynę. Brak działania takiego seksualnego z dziewczyną. Bez tego nie będziesz jej facetem, nie będziesz jej kochankiem i faceci, którzy są najlepsi z kobietami, oni bardzo szybko po prostu działają, całują, rozwijają relacje, a nie czekają, nie czekają i nie rozmawiają. Sama rozmowa buduje tylko i wyłącznie komfort i w zupełności nic ci nie daje pod kątem właśnie tutaj budowania takiego trwałego, prawdziwego zainteresowania dziewczyny, bo to zainteresowanie dziewczyny to jest właśnie bycie seksualnym, seksualnie dla niej pociągającym. Trzeci problem, który macie z dziewczynami i trzeci błąd, który popełniacie tak naprawdę, to jest to, że ty masz za dużo czasu na dziewczyny. Po prostu. Cały czas o nich myślisz. Nawet jak poznasz jakąś fajną dziewczynę, to się zastanawiasz, co by się stało, gdybyś ty się tylko spotykał, robił na spotkaniu z dziewczyną to, co chcesz, pocałunek, może sytuacja łóżkowa, a potem zero kontaktu i dopiero dzwonisz do niej za tydzień, tak? One by się nakręcały, ponieważ by widziały po tobie, że ty masz tutaj czas na inne sprawy, że ona nie jest tylko obiektem twoich zainteresowań i naturalnie kobieta by zaczęła się angażować, inwestować. Tak to właśnie działa, ponieważ wy macie za dużo czasu, to często myślicie o dziewczynie, macie za dużo czasu dla niej i oczywiście ona wyczuwa po prostu, że ty za bardzo chcesz, więc się blokuje na kolejne spotkania. Więc warto też mieć swoje życie, jakieś zajęcia, pasje, hobby, znajomych, z którymi spędzasz czas. Inaczej będziesz robił głupoty, siedzisz w domu, nudzi ci się, piszesz do niej SMS-a, ona wyczuwa, że za często piszesz te SMS-y, a w rzeczywistości nawet nie było pocałunku, nie było niczego konkretnego, więc jakby sytuacja dla niej jest oczywista. Ty za bardzo chcesz, a ona coraz bardziej ma cię w dupie tak naprawdę.
Przemyśl to, co powiedziałem, zostaw łapkę do góry, jak się podoba i do jutra do północy seksualna męska energia. Zdecydowanie jeden z najlepszych materiałów, jaki zrobiłem. Zobacz sobie sam, naucz się, jak podniecać dziewczyny w wyjątkowy sposób. Seksualna męska energia do jutra do północy aż 40% taniej, dlatego wejdź tutaj, skorzystaj, bo to jest mega wartościowy materiał, który zmieni Twoje życie i będziesz bardziej podniecający dla kobiet w łóżku, w obyciu, w rozmowie, w dotyku, w pocałunku. Będziesz podniecał dziewczyny. 40% taniej ten genialny materiał do jutra do północy niestety, ale jutro już podnoszę cenę, także zobacz sobie to, bo jest to wiedza, która totalnie zmieni Twoje pojęcie o tym, co trzeba robić na randce z dziewczyną, jak z nią rozmawiać, jak ją podniecać, nakręcać. Tego Wam często brakuje. Jesteście za mili i nie potraficie budować tych seksualnych emocji, które odpowiadają za to, że faktycznie podobasz się dziewczynie. I oczywiście dzięki temu ona potem może szczytować w łóżku, dochodzić. Bez tego będzie Ci ciężko i często jak jesteś za miły, po prostu nie będziesz w stanie się przebić przez konkurencję innych facetów, tak? Przetestuj w praktyce, 40% taniej do jutra. Jestem przekonany, że naprawdę ten materiał Ci pomoże, bo wiem, jakie recenzje pisaliście już po obejrzeniu tego kursu. Pobierz, bo jutro po północy podnoszę cenę. Pod spodem masz linka kurs.uwodzeniewdzień.pl/promocja. Wejdź, zobacz, korzystaj, ciesz się, bo ta wiedza zmienia życie.